Dzisiaj Straż Pożarna może otrzymywać takie piękne auto i prosimy, pobłogosław ten samochód, sprzęt, który jest na nim.
Straż Pożarna w Gójsku otrzymuje nowy samochód bojowy typu Scania.
Pobłogosław wszystkich druhów i druhny, strażaków, którzy będą się nim posługiwali.
Błogosławi ksiądz biskup.
Niech służy, pomagając tym wszystkim, którzy będą w potrzebie. Niech wszystkie wyjazdy będą bezpiecznymi powrotami. Który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Święty Florianie! Święty Florianie! Święty Florianie! I święty Krzysztofie! Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Dajcie teraz czadu.
Tak jest.
Dobrze, dobrze, dobrze. Nie jest tyle fotografii.
Księdza Grzegorza zasługa głównie. Dobrze, że tu parafia ma takiego proboszcza.
Co? Co?
Panie wójcie. Dziękujemy. Księżu biskupie. Panie radny.